Jeszcze za ZSRR. Gdzieś w 1965, kiedy powiększono pola kołchozowe. Las został wycięty w pobliżu dużej wsi, w której mieszkali moi dziadkowie, dosłownie 15 metrów od ostatniego domu, znaleźli partyzanta partyzantów, którzy walczyli przeciwko Sowietów bunkier. Wszyscy we wsi przez wiele lat wiedzieli, że jest tam bunkier. Dostarczali im żywność, prali ubrania, leczyli partyzantów, ale żaden z mieszkańców nie zdradził partyzantów NKWD, chociaż byli bogaci i biedni we wsi i tylko najemni pracownicy, robotnicy. Wszyscy wspierali partyzantów do ostatniego dnia. Wtedy po raz pierwszy pomyślałem, dlaczego wieśniacy nie dokonali ekstradycji? Zapytałem mojego ojca, a on powiedział, że nasi partyzanci nigdy nie zabijali, nie rabowali ludzi, nie mówiąc już o gwałceniu, a oszczerstwa przeciwko nim to sowiecka propaganda. Próbując zniszczyć chłopskie poparcie partyzantów, Sowieci zabijali, wywozili do obozów koncentracyjnych lub wysyłali na północ wiele wiosek zupełnie z noworodkami. Wszystkie dzieci, starcy i chorzy zginęli w drodze lub pierwszej zimy, przymrozki przekroczyły 50 lat. W ten sposób komuniści próbowali przyzwyczaić Litwinów do ich brutalnej władzy. Przeklęcie komunistów na zawsze. Dlatego cała ta masakra wołyńska jest kłamstwem. Wszystko jest stworzone po to, by zniszczyć relacje między dwoma narodami.
Wszystko było tak, nie wierz w propagandę.